Siema widzowie, jesteśmy sobie z Bartkiem na treningu. E, Bartek już od godziny, trochę dłużej nawet skacze. Ja dopiero przyszedłem, się rozgrzałem. Bartek tu skacze preca trzy sześć i inne ciekawe rzeczy. Widzowie, e, będę sobie skakał. Wcale już tego nie zrobiłem przed chwilą. E, będę chciał zrobić małpę przez ten murek, na jedną nóżkę, na ten podłużny murek tutaj. Tam na górę, skąd Bartek przed chwilą leciał preca trzy sześć. Najpierw zrobię tam na dół, żeby sobie sprepować, bo jak już mówiłem, wcale tego wcześniej nie leciałem dzisiaj, a później na górę. Problem jest taki, widzowie, że ten murek jest strasznie niski i jest mi mega niewygodnie. O, ale za mocno fest. E, Bartek będzie skakał jeszcze raz. Tym razem chce sticka, bo wcześniej przeleciał. Wie- Widzowie, zostało zmierzone, oczywiście nie na kamerze, żeby nie było dowodu. osiem topa, Bartek powiedział, że jest. E, tak, troszkę z góry. O! P, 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 p. Widzowie, Bartek próbuje małpę na jedną do preca tutaj. Więc już parę prób wykonał, ale nie nagrywałem, bo ja coś też sobie skaczę. Więc teraz dopiero. O! O, no. Kurwa, myślałem, że tak ładnie będzie. No i pyk. Teraz, widzowie, robimy mój stary challenge, czyli z tej doniczki strajć z jednej na jedną, na jedną i docelowo na ten murek tutaj. Ogólnie jest ciężko, bo z tyłu nogą nie można za bardzo kopnąć, bo jest ogrodzenie, więc jest trochę irytujące.
Widzowie, Bartek podejmuje się legendarnego challenge'a na Szolcu, czyli kecik do powrotu nad schodkami. E, hashtag Krzysiu pozdrawiam. I zobaczymy. Już było kilka prób, ale oczywiście nie nag-, nie nagrywałem, żeby nie robić wsi. Bartek teraz to zrobi od razu po prostu za pierwszym i będzie, że jest zajebisty. S.
A, a jak nie zrobię, to nagramy jeszcze raz.
No o właśnie, usunę i nagram jeszcze raz.
Ten, tą część pod.
Tak?
No bo idealnie właśnie tak zrobię.
No, widzowie, Bartek przyszedł, zrobił za pierwszym, rozpierdolił. Chujowy ten catlip do, do preca, jebać go.
O, może jeszcze...
Bartek powiedział, że łatwe, więc zrobi z precka do powrotu. Dawaj. Nice. O, nice. Lightowo. Widzowie, Bartek tutaj wymyślił to samo co tam, tylko że tutaj, czyli do kecika i z powrotem. A ja wymyśliłem, znaczy wymyśliłem, to już wcześniej, kiedyś, dawno temu widziałem, tylko byłem zbyt pizdą, żeby to zrobić. Tu jest taka nieprzyjemna fest z małym rozbiegiem. Małpa do preca. Pod ukosie. Bardzo po ukosie. Więc jest nieprzyjemna fest. I będziemy próbować. Znaczy ja będę próbować, nie wiem jak Bartek. Bartek tutaj wymyślił, albo ktoś wcześniej wymyślił, nie wiem, nie pamiętam, bo ten spot jest stary jak świat. Pewnie Polkin napisze, że w dwa tysiące ósmym to skakał z ziomeczkami. E, że biegnie się, przeskakuje się nad tym schodkiem. Znaczy, mo-, moja wersja jest taka, że biegnie, przeskakuje nad tym schodkiem, na tym schodku się skacze, tik-tak do preca, a Bartek chyba chce postawić nogę na tym, nie wiem.
No tak zrobię, że stąd.
No, czyli, czyli stąd nóżka, tik-tak, prec. Coś takiego. Leci, my friend. Dawaj, jest git, ja tak nagrywam.
Dobra, tam się nie wjechał na to.
Ale nagrywam dla kontentu. Bartek próbuje też zobaczyć sobie, jak, jak to wygląda. Mówi, że nie zrobi, ale ja go tam nie wierzę. Widzowie, Bartek wpadł na pomysł, biegniemy po tym. Robimy cyk, jeden osiem. Tutaj tyłem trochę i tam do precka. Fajny challenge'ik.
Dobra, no stąd spróbuję może.
No, Bartek sobie, że chyba mu stąd łatwiej. Mi z ziemi, więc... O no.
O!
Widzowie,
To jest jak ładna jest.
playo do precka. Ja już przed chwilą właśnie skoczyłem. Oczywiście nie nagrałem, bo mam downa, jak to zwykle ja. Bartek chce sticka. O, ładnie. Bartek od razu leci running preca pod górę, mordeczki. Yo, yo, yo.
Wi- widzowie ocenią w komentarzach. Ja sobie nie zaliczam. Dobra, widzowie, main akcja. Małpa prec. Bartek chce wlecieć. Ja też sobie popróbuję, bo dawno nie robiłem. Nie mam statywu, więc Bartek będzie skakał kilka prób, później ja se skoczę, żeby go nie rozpraszać. Widzowie, na statycznym, żebyście więcej widzieli. Widzowie, Bartek się męczy. E, skoczył coś fajniejszego, co będzie. Wstawię to później oczywiście, bo skoczył to wcześniej, ale tak, ale żeby była kontynuacja filmu, to będzie, nie będę spoilerował, więc później, później. I to jeszcze w zwolnionym tempie, widzowie, w zwolnionym tempie. No! Nice. No! Nice. Zajebiście. I tym optymistycznym akcentem, widzowie, kończymy trening. Bartek spierdala na autobus zaraz, ja idę do domu, bo mam jutro pracę. Nara. A, no i y, oczywiście leave a comment in the comment section, like and subscribe.